Hej, tam gdzie na czarnej wody, siada na końko za Czule czuleżek na sieź dziewczyną, jeszcze czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie, góry lasy doły, Zwoń, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój step skowroneczku. hej, hej, hej! Mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń Wiele dziewcząt jest na świecie Lecz najwięcej w Ukrainie Tam na serce pozostało Przy kochanej mej dziewczynie Hej, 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 sokoły Odbijajcie góry lasetowe Dzwoń, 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 dzwoneczku Mój stepowy z, z koroneczku Hej, hej, Ustęp powy, dzwoń, dzwoń, dzwoń Żal, żal, za dziewczyną Za zieloną Ukrainą Żal, żal, serce płacze Już się więcej nie zobaczę Hej, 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 Sokomy O mija i ciegury lasy dole Dzwon, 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 dzwoneczku Ustę powy, Hej, hej Po Wina, wina, wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie, na zielonej Ukrainie szyko.

fun